Ech. I kolejny raz na tym czymś, nie? Znaczy kolejne nowe kon... Znaczy nowe kon... Jezus Maria! Nie taki miał być start! Pip! E, Dobra, jeszcze raz, poczekajcie. Ech, nowe konto, nowy start, bez sojuszników, aż do końca. No i w końcu wyszedł ten początek, nie? Dobra, pierwszy idziemy na R T P, bo chcę wam pokazać dzisiaj, że bez sojuszników, bez nikogo mogę zdobyć... Serio? To jest działka, która była mojego sojusznika, potem kolejnego mojego sojusznika, potem kolejnego, potem kolejnego, potem kolejnego. Ta działka to jest po prostu działka wiadomo jaka, czego... Dobra, ja przysięgam, że mam jakiś fart. Ja mam jakiś fart na te konto, jeszcze raz się na działce. No i te, no mało osób robi działkę na takich biomach, bo one są wkurzające, no. Sypki śnieg. Znaczy sypki śnieg jest fajny do trapów, nie? On jest fajny do trapów akurat, ale no wiadomo co. Może ja nie wiem. Te, te jak... Termin... Nie wiem, no. Telefon. O. T jak... Tablet. T jak... Torba. T jak... O! A nie, myślałem, że to są wyspy. Oj, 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 widać, że tutaj były jakieś wybuchy, nie? Tutaj się nawet nie zbliżam. To były wybuchy, widzieliście to, no. Tego się nie da inaczej powiedzieć, no. Kurczę, no. Przysięgam, że nie przerzucę sobie itów. Działkę muszę zrobić sobie sam. Spawn, na spawnery muszę uzbierać sam. Na wszystko muszę sam uzbierać. Nie ma tak, że biorę to, to, tamto, siamto. Albo to i no wszystkie wiadomo, o co chodzi. Tylko po prostu. O, no i lubię takie grzyby, no lubię, no czemu, czemu ludzie niszczą te grzyby? No one są takie fajne. Uwielbiam te grzyby.
Nie wiem, po co gracze niszczą te grzyby gigantyczne. Przecież tak można z nich fajną bazę zrobić, nie? Po prostu robisz wielkiego grzyba. No, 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 no. Kurde. O Boże, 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 Boże. Proszę. Ty, czy wy też macie takie myśli, że tam jest po prostu już wyjście z kopalni? Czy... Nie, to, coś mi się stawało. Czy wy też myślicie, że tam już jest wyjście z kopalni, a tak naprawdę to wiecie co? Kurde, przysięgam, że chociaż muszę sobie zrobić żelazny kilof, a resztę ogarnę sobie potem, nie? Jeszcze przed chwilą, przed odcinkiem dawali prezent. Prezental, czy jakoś tak, poziom drugiego i dropnął mi, wiadomo, no, spodnie cztery trzy, jak to zwykle. Nie zostawiłem ich sobie, bo one są dosyć no drogie, nie? osiemdziesiąt koła. Nienawidzę tego, że mam takie coś, że jak mam mało żarcia, znaczy jak mam chociaż jeden procent głódku, ten, to i tak muszę jeść, bo się boję, że ktoś nagle mi wyskoczy jak pół dupy za krzaka. I dosłownie nie wiem, no, że zginę ze wszystkim, co mam, że zdedam, że nie wiem, że wszystko, nie? Że wszystko się stanie, no. A mam listę dzisiaj zadań, którą wam przeczytam. Pierwsze, zbudować bazę. I to taką, wiecie, porządną, nie taką, że pięć, pięć minut i już. Tylko taką, no wiecie, taką mega ładną, bo będzie jeszcze drugi part tego odcinka, bo na pewno nie zrobię tego tak długo. Chociażbym bardzo chciał. Ale będą dwa części. Drugie zadanie, zabić jakiegoś typka, losowego nawet. Nie wiem, nawet to może być... Kto to może być, no.
To może być w każdy, nie? Ja cię, no. I teraz dopiero zobaczyłem, że nie mam drewna. Kurczę, tam było tyle drewna, nie? Ale zapomniałem o tym. To jest drewno, czy nie? Proszę, by było gdzieś. Bo często tutaj też w kopalniach są postawione jakieś drewna. No bo o co chodzi? No i przede wszystkim postawiłem sobie jeszcze home'a w, na jakiejś działce losowej, ale nie no, tam nie będziemy. Chyba szli. Chyba że ustawię sobie tutaj home'a. Nie, czy poczekajcie. Usunę home'a. Tutaj. I teraz tutaj wracam. R T P. Co? Co ty gadasz? I to właśnie kocham te R T P. Tylko kurczę, nic tutaj nie ma nawet. A dobra, wezmę, skopię sobie to. Ja cię no. To tu jest tak wysoko, nie? Patrzcie. Widać, że to musiał ktoś bardzo długo się tutaj wspinać. Kocham takie R T P-ki, nie? Kocham je, no. Kocham! Kocham te R T P na jak, jakiejś bazy w powietrzu, nie? No zostaw. Oj, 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 ho, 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 ho. Już wam tłumaczę, co się teraz dzieje. Aktualnie gonią mnie dwa zombiaki. Widziałem gracza na niewidce. Nie wiem jak wy. Ja aktualnie przez rany. Oj, oj, nie wiem czy wy widzieliście, ale przez ułamek sekundy był tam jakiś typ chyba, nie? Zwid jakiś miałem, przysięgam, nie? Przysięgam, że widziałem typa, nie? Jeśli nie widzicie, to nie wiem, no ale naprawdę był tam, nie? Przysięgam. Uciekam. Ja się patrzę wszędzie teraz, nie? Tam, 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 tam. O nie.
Uch, ale fart. O Boże święty, ja się... Wiecie, co już miałem przez ułamek sekundy? W sumie sami chyba wiecie, nie? Ja cię, Boże. O. Ja się, już miałem takie... Nie, dobra. Zginę. Dedam. Nie ma opcji, że jest ten. Ma ktoś mending na sprzedaż. Kurczę. O! Poczekaj. No, od... Jest! Kurczę. Ej, mówić mu nazwę? Dobra.
No i właśnie zdobyłem nowego subskrybenta. O Boże. I aktualnie zdobyłem mojego sojusznika. Czyli pierwsze zadanie, w sumie jedno z zadań z listy wykonane, nie? Bo mówiłem wam, że jest zadanie z listy, że... <clears throat> A pod koniec filmu, jak się nie pokłócimy, to powiem mu, kim jestem. Bo ja mam z nim soj, ale on o tym nie wie, kim ja jestem. <clears throat> Więc on będzie musiał to zgadnąć, nie? Oj. Lawa pulka, nie? Jak się nie pokłócimy, to na końcu odcinka powiem mu, kim jestem, nie? Bo on, bo on zna moje główne konto, nie? Akurat... Mam to. No bo mam to, serio. Ej, patrzcie, tutaj, tutaj możemy stworzyć swoją bazę. Z jednego powodu.
Dobra, powiem mu. Stoi, on przed tobą stoi. Gdzie? Ja, ja, ja. To ty. Jeszcze miała być bez sojusznika, ale no. Dobra, zdziwił się strasznie, nie? Znaczy trochę mnie coś tam zna, ja go dosyć dobrze znam. No czekajcie, tego homa tutaj zapiszę, nie? Dwa staki drewna, nie? Chłop jest niemożliwy, no.
Cztery staki! Z jednego co za... Będę miał osiem staków. Czekajcie, tutaj tak dam. Nadal nie wierzę, że to ja, serio. Osiem. Osiem staków. Ja tym to nas dosłownie nie wiem. Ja to nas utrzymam. Tym nas utrzymam dosłownie, serio, nie? A dlaczego nie, za, nie zasojuszowałem się z kimś mocniejszym? Chciałem z kimś takim, kto no wiadomo co. Będzie trochę słabszy, będę, będę miał z nim równe szanse, żeby no... Nie, że on byłby lepszy, a ja słabszy, żeby było no równo, wiecie, o co chodzi, nie? Kurczę, przysięgałem sobie, że nic nie wezmę sobie z tego, ale no, kurczę, tak bym teraz chciał wbić z tego, nie?
Ja cię no... Stefan, co ty robisz? Na razie tutaj jeszcze nic nie jest takiego specjalnego, ale tutaj to już się powoli robi, nie? No znaczy, no robi się coś tam, no wiadomo, no. I to się mówi? Ciężka praca popłaca. Jakoś tak się mówiło, nie? Ty co? Ty. O Boże. Ile minęło? dwadzieścia trzy, czyli jeszcze trochę i koniec filmu. Będzie jeszcze druga część, pamiętajcie, że dotarliście do tego momentu. Ale strasznie wiem, że ten Battle Royale Harda nie wybił się, mimo to, że był dosyć mocnym odcinkiem, nie? Mm, dobra, teraz budujemy tutaj tak, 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 pyk, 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 cyk, cyk, myk. Tutaj chcę coś jeszcze zrobić, takie do kopalni, więc mimo to, że jesteśmy w kopalni. Wiecie, o co chodzi, takie, takie wyjście, nie?
Nie, po co zrobiłem dwanaście tych schodków? Nie, nie, no nie tu. Nie, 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 nie tu. Tylko tu, nie. Czekajcie, bo mam pomysł. I patrzcie. Oj, teraz nikt tego nie znajdzie. Może przynajmniej. Nie, nie mogę pokazywać. No. I tak, możecie się dziwić, ale postaram się, żeby ta baza została do końca edycji, no. Ej, bo mam sposób pewien, ale nie wiem, czy on w ogóle zadziała, no. Bo często gracze, jak znajdują bazę, to od razu je grifują, a ja bym napisał tak specjalnie: ej, proszę, zniszcz tą bazę, nienawidzę jej, proszę, zniszcz ją, mam nową. I kordy coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, są lepsze i ty, nie? Ej, to jest dosyć mądry, ale coś głupie jednocześnie pomysł. Ja! Dzban ze mnie, nie? Przysięgam. Jestem dzbanem. Dobra, w razie czego... Ja cię, no dzban ze mnie, przysięgam, nie? Chłop chciał wykopać drewno kilofem. Ja cię, no nie strasz mnie tak. O, dzięki. On gra na Bedrocku, ja na Javie. Nie tak. Ja cię. Dobra, to by było na tyle. Już jeszcze pojawi się dzisiaj part drugi z tego, więc nara!